Stając na granicy miasta Ciechanów i gminy Opinogóra, chyba mogę powiedzieć to, co usłyszeliśmy od pani z koła gospodyń wiejskich z Kołaczkowa, które zatrzymując nas powiedziały: słyszałam, że w samochodzie siedzą jacyś uchodźcy. <laughs> Zapraszamy do wyjścia. I to nas zachęciło, żeby wyjść. Yy, powiem tak, otwarcie inwestycji niestandardowe, bo inwestycja wyjątkowa. Inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od wielu, wielu lat. Mieszkańcy Ciechanowa, mieszkańcy Opinogóry, ale tak naprawdę to jest inwestycja, która łączy nie tylko cztery samorządy, ale otwiera y, przede wszystkim to piękne miejsce, jakim jest Muzeum Romantyzmu, dla turystów z całej Polski.
Zapraszamy właśnie do gościnnej tutaj wszystkich e, pasjonatów, kierowców do gościnnej Opinogóry w gościnnym powiecie.
Nie było co prawda przecinania wstęgi, ale po drodze były patrole smakowite kobiety, czy jak to się nazywało? Smakowite babki. Tak. <clears throat> No więc to naprawdę piękne, piękne przeżycie. Nie przecinaliśmy szarf, ale myślę, że wszyscy są zachwyceni i zadowoleni.
Zaszczycony Twoją wizytą i żywię nadzieję, że pozostanie ona w Twojej pamięci, podobnie jak nasze drogi w Twoim szczodrobliwym wojewódzkim budżecie.
Przyjechaliśmy drogą, której jeszcze parę miesięcy temu jakoby nie było, bo jej stan był taki, że nikt tamtędy jeździć nie chciał.
Cieszę się, cieszę się, że zauważamy to, że ta inwestycja jest ukończona, żebyśmy tak szybko nie zapominali.
Pan Tomasz Krzemiński, któremu chciałam też bardzo, bardzo serdecznie podziękować. To jest ten pan, tak najbardziej stylowo ubrany, który nas prowadził i ma nies- niesamowitą wiedzę, jeżeli chodzi o samochody zabytkowe. Dziękujemy, panie Tomaszu.
Proszę Państwa, no jak się nie cieszyć, mamy pięć i pół kilometra z hakiem w pięknej drogi dojazdowej, możliwość wyjazdu mieszkańców z gminy Opinogóra Górna. Do tej pory była tylko droga krajowa, droga wojewódzka i w zasadzie ta droga, którą trudno było nazwać, tak jak pan, pan marszałek powiedział, e, normalną i przejezdną.
Udało nam się wspólnymi siłami tę drogę wybudować. Przejechaliśmy ją dzisiaj, widzieliście Państwo, że to naprawdę dobra droga. Droga, która łączy, która aktywizuje ten obszar, która pozwala też bezpiecznie przejść, przejechać na rowerze, na motocyklu, przejechać stuletnim samochodem nawet, no i młodszymi. Także droga bardzo potrzebna i droga, która jest takim, powiedziałbym, znakomitym efektem naszej, naszej współpracy. Widzę, że zaczyna coś padać, a zamówiona była dobra pogoda, ale nie przejmujcie się, to za chwilę przejdzie.
Dziękuję samorządom, które nas wspierały w tej inwestycji, samorządu województwa mazowieckiego, miastu Ciechanów, gminie Opinogóra Górna. Szanowni Państwo, to jest zbiorowy wysiłek czterech samorządów. Dziękuję wszystkim, którzy byli zaangażowani w tą inwestycję, ale takie szczegółowe podziękowania jeszcze będziemy mieli okazję wyrazić na dole w części mniej oficjalnej.
Po dzisiejszej uroczystości i wypowiedziach gości i osób uczestniczących w tym spotkaniu widać, jak duże znaczenie ta droga ma dla problemów komunika- rozwiązania problemów komunikacyjnych, a jednocześnie poprawy połączenia, bezpieczniejszego połączenia Opinogóry z Ciechanowem. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że chodzi tutaj nie tylko o ruch samochodowy, ale także o ruch pieszych, o ruch rowerów. To miejsce, ta droga daje takie możliwości i zapewnia separację ruchu, stąd też na pewno jest bezpieczniejszą drogą. Ponadto sprawdzałem czas przejazdu. Po przebudowie tej drogi rzeczywiście ten czas jest bardzo krótki. Nie dojeżdża się do skrzyżowań, do dużego natężenia ruchu na drodze krajowej, ale dojeżdża się do drogi wojewódzkiej, z której już łatwiej przekierować się we wszystkie strony miasta, a nawet i na wyjazdy z miasta, bowiem dosłownie około stu metrów od tego skrzyżowania naszego z drogą wojewódzką znajduje się rondo, a tutaj już dalej pętla miejska, więc która rozprowadza wszystkie drogi krajowe i wszystkie drogi wojewódzkie i powiatowe w kierunkach wymaganych, by wydostać się z miasta Ciechanów. A więc ta spójność komunikacyjna jest tu bardzo widoczna i na pewno ona będzie miała duży wpływ na sprawność ruchu.
Ta trasa zyskuje walor turystyczny, bo teraz łatwiej jest podróżować rowerem, na przykład z Ciechanowa do Opinogóry.
Oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że tak jak tutaj podkreślał pan marszałek, podkreślała pani starosta, Opinogóra staje się takim już nie regionalnym, ale chyba centrum na skalę europejską, jeśli chodzi o centrum romantyzmu. Wobec tego zainteresowanie tym miejscem będzie wzrastać. Słyszymy, że coraz więcej odbywa się tutaj spotkań, konferencji, a także i mieszkańcy Ciechanowa traktują to miejsce jako miejsce weekendowych wyjazdów, gdzie mogą sobie w warunkach parkowych zespołu pałacowo-parkowego w Opinogórze spokojnie odpocząć w atmosferze, że tak powiem, dworu i pałacu Krasińskich.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy rowerzystach. Czy pan tą trasę pokona, pokonywał rowerem? No i jak długo trwa podróż?
Przyznam się szczerze, że po wypadku, który <laughs> odniosłem z ręką i złamaniu, w tej chwili nie mogłem jeszcze uczestniczyć w przejazdach rowerowych, natomiast zachęcałem moich współpracowników i oni tą drogę testowali rowerem i tam, gdzie mieliśmy jakieś uwagi do ścieżki rowerowej, natychmiast były one zgłaszane do wykonawcy i poprawiane. Myślę, że rowerzyści na pewno będą się dobrze czuli i bezpiecznie na tej drodze. To jest ponad sześć i pół kilometra dobrej drogi rowerowej. Ta droga to nie tylko mój indywidualny wysiłek, ale to całego zespołu współpracowników. Tak jak tutaj podkreślała pani starosta, nie tylko samorządy uczestniczyły w realizacji finansowej tej części, bowiem inwestycja kosztowała ponad jedenaście i pół miliona złotych. Szczególnie chciałem przy tej okazji podziękować moim współpracownikom, dlatego że oni również razem ze mną włożyli tutaj bardzo duży wysiłek, by spiąć tą inwestycję. Była to jedna z trudniejszych, trudniejszych przedsięwzięć, które realizowaliśmy, dlatego szczególne podziękowanie dla nich i dla autora projektu. Sam fakt, że nie było dużo korekt do niego, świadczy o tym, że projekt został wykonany w sposób profesjonalny.